Ok, moi drodzy, kolejny dzień, czyli dzień drugi zmagań z montażem tylnego mostu, oczywiście związanego z montażem resorów i na końcu amortyzatorów. Teraz mam już most ustawiony tak jak należy. Blaszka do cybantów. Wszystko pasuje, to będzie ta, bo tu muszę amortyzator. Ok, dwa cybanty mam pod ręką. Trochę smaru się przyda tutaj na to. No i co? No i zobaczymy, jak to będzie szło. Weźmiemy sobie... No dobra, to zrobimy coś takiego. Mam nadzieję, że te gwinty... Tak naprawdę fajnie byłoby te gwinty teraz przegwintować, bo one mają dwie warstwy farby na sobie. Tam delikatnie mają, no ale mają mi. A to jest drobny gwint, więc pewnie będzie się to dosyć ciężko wkręcało, dlatego wziąłem sobie takiego pneumacika i zobaczymy, jak to tym pójdzie. A jak nie, to ręką. Akurat do tego to trzeba mieć gwintowniki calowe, takich nie posiadam, póki co przynajmniej. I jeszcze specjalnie zrobioną narzynkę, bo nie tutaj wejdziemy, kiedy mamy, no specjalną musi być, bo inaczej będziemy uderzać rączkami o drugi tutaj gwint. Będzie to sprawa tak. Włożymy sobie chyba najpierw dwa. Widzę, że ciasno wchodzą. No i się okazuje, że coś z tymi blachami jest nie tak. Chyba trzeba sprawdzić. No i zamiast składać, to kolejny problem.
Te blachy są identyczne. Ta jest minimalnie mniejsza. No, minimalnie jakiś inny sort, nazwijmy to. Teraz tak, ta jest na pewno przednia. To jest jeszcze oryginalna blacha, bo ma jeden rozstaw taki, drugi taki. To widać, jeżeli chodzi o otwory. I ja nie wiem, czy ona będzie w ogóle potrzebna, bo ta blacha chyba jest zastępowana półresorem. Albo właśnie nie, albo ona idzie na prawą stronę. Kurde. Dobra, ale tak czy siak to jest komplet, a co gorsza, że ta, tak mi się wydaje, że to jest na pewno przednia, ale te są dwie takie same, a tu cholera, jeżeli te z kompletu nie są takie same, zobaczcie. O, jest tutaj różnica. I co gorsza, inny jest rozstaw tych tutaj cybantów. I wydaje mi się, że te oryginalne cybanty będą pasować. Te oryginalne cybanty będą ładnie pasować w to. No, tak prawie, ale no, tu trzeba rozszerzyć je minimalnie, ale to będzie ok. Ale tu to już bardzo nie pasuje. Trzeba będzie chyba kupić nowe blachy, bo zaraz jeszcze rozłożę półresor i zobaczymy, o co tutaj chodzi, bo no, oczywiście, że mógłby ktoś to powiedzieć, tam rozszerzyć to już, ale ja nie chcę tyle rozszerzać, bo to jest prawie grubość pręta do rozszerzenia, to nie podoba mi się to, że tak powiem, w takim układzie. Tu jest szeroki. Ok, mam rozwinięty półresor, czyli to jest lewa strona przód. I zaraz weźmiemy sobie taki typowo oryginalny. No i widzicie, tutaj pasuje idealnie. To widać, że to będzie, nawet chyba nie trzeba będzie nic kombinować. I tutaj też. Ok. Teraz sobie podejdę jeszcze do mostu zobaczyć. Na tą stronę mamy półresor. A na tą stronę... Aha, i tu potrzeba ten jeden więcej. Znaczy jeden grubszy cybant, bo on tu chyba przechodzi, on na tym po prostu stoi. A drugi wchodzi tu. Ok. Czyli na prawą stronę, to na prawą stronę jest ten problem z jednym większym. Czyli na prawą stronę powinien iść ten. To jest jeszcze oryginał.
Dobra. I teraz zobaczymy sobie tak, to. Ok. I tu mam jeden więcej. On jest minimalnie, widać, że jest rozgięty. No, będzie pasował, ale trzeba go będzie troszeczkę ścisnąć, bo widać, że on tutaj. No jak widzicie, jak zwykle jakiś problem. Tak to jest właśnie ze składaniem. Niby wszystko się ma, a jak zacznie się coś robić, to jednak coś nie pasuje, coś zostało nieprzemyślane tak jakby do końca. A szkoda. W takim razie ja zabieram się za skręcanie przodu, więc przednie resory się wkręci. No i tyle. Szkoda, szkoda, że tak powiem, marnować ten czas. Te wszystkie klocki, które mam, trzeba będzie wkręcać. Blachy mam ogarnięte, w tym wypadku zamówiłem cały komplet, wymienię, znaczy cały komplet 3 sztuki, bo czwartą sztuką jest półresor, więc nie trzeba. I zamówiłem zewkami, tak więc będą z jednej, że tak powiem, parafii i takie fajne sygnowane. A te pójdą na półkę, może się kiedyś przydadzą, może je po prostu komuś sprzedam lub zamienię coś innego sobie. Ok, to tyle na ten odcinek. W kolejnym odcinku jednak nie będę skręcał przodu, a zajmę się czymś, co mógłbym to finalnie naprawdę skończyć, bo nie chcę rozgrzebywać takich tematów, a raczej wolałbym temat totalnie finalnie zakończyć. I takim tematem może być na przykład założenie wyciągarki, ponieważ z niewiadomych to tam za dużo nie ma. Tak prawdę mówiąc, wystarczy jeszcze raz przymierzyć tą płytę. Wydaje mi się, że jeszcze te tulejki mam za krótkie, więc chyba przetoczę je jeszcze raz i znaczy wytoczę sobie jeszcze jedne i zobaczymy. A to wszystko w kolejnym odcinku. Póki co subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie, niech to się niesie. Trzymajcie się, cześć!